E, witam, dzisiaj kolejny Turturial. Niestety muszę mówić ciszej, bo jest bardzo późno. E, dzisiaj, no, coś nietypowego będziemy, przynajmniej ja będę uczyć was, jak założyć takie oto coś na takie oto coś. Na pewno nie zrobicie tego w domu, nie nałożycie to na marchewkę, ale demonstruję, ponieważ inaczej wideo byłoby sflagowane przez użytkowników YouTube'a. A więc co robimy? Otwieramy jedną z gum. Tak oto wygląda, o ile tak. Tak. Co robimy najpierw? Pierwszy krok to złapać za takie, to jest taki jakby, wygląda jak bąbelek powietrza. Za to trzeba złapać. Tak o, i nałożyć. Co następnie robimy? Zwijamy go wprost na dół. Od zależności jakiego dużego mamy penisa. I w tym momencie już jesteśmy praktycznie gotowi. Więc możemy robić co chcemy. Więc to było na dzisiaj, w dzisiejszym wideo, na dzisiaj w tym wideo. Więc lajkujcie i subskrybujcie.